To już po raz jedenasty spotykamy się tu w Gdyni, w Muzeum Emigracji, miejscu, które powstało z idei budowania pomostów między Polakami w kraju i za granicą, by honorować najlepszych dziennikarzy Polski, którzy pracują na rzecz Polski i Polaków rozsianych po całym świecie. Znakomici laureaci, fantastyczne postacie, ale też w każdym z tych laureatów niezwykle ciekawa opowieść, jak zróżnicowane są i losy polskich emigrantów, i jak w zmieniającym się czasie zmieniają się ich potrzeby. Co do jednej rzeczy nie ma najmniejszej wątpliwości. Trzeba budować pomosty pomiędzy Polakami w kraju i za granicą, bo to jest potrzebne nam tu w kraju, ale także im.
Decyzja jest zawsze trudna. Z kilkudziesięciu zgłoszeń musimy wybrać te najciekawsze, te zgłoszenia, które uważamy, że są najwyższej próby. I ja nieskromnie powiem, że w ramach tego jury udało nam się wyłuskać kilku naprawdę bardzo dobrych laureatów. Jestem przekonany, że tegoroczna edycja także to pokazała. Że to są osoby, które poświęciły się pracy dziennikarskiej, spędziły wiele godzin, setki dni na to, aby pracować nad materiałami, które były później nagradzane.
Docenieniem tej publicystyki, którą, którą uprawiamy w Kurierze Polskim. Myśmy zostali zauważeni. To, to, to jest nie, niezaprzeczalny fakt, <laughs> że, że tak się stało. Interesuje nas Polonia i budowanie roli Polonii w Stanach Zjednoczonych. Zaskoczenie było straszne, bo, bo, ponieważ jesteśmy bardzo młodym projektem. Reaktywowali praktycznie projekt, który rozpoczął y, Michał Kruszka. To był polski emigrant ze Sławomierza koło Żnina. Ja jestem z Bydgoszczy i, i, i to mnie uderzyło, że w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku mój krajan powiedział, że czas reprezentować polskie interesy za granicą i on to robił z wielkim sukcesem. W czasie pandemii powstał właśnie pomysł reaktywowania Kuriera i, no i okazuje się, że to nie był głupi pomysł, to jest bardzo dobry pomysł. Dziękujemy bardzo.
To jest dla mnie niesamowity zaszczyt, że po raz drugi raz, nawet sama nie wierzę, dostałam nagrodę imienia Macieja Płażyńskiego. Jako osoba z polskiego pochodzenia, która mieszka za granicą, to dla mnie jest naprawdę, no, otwiera serce, że Polacy tutaj pamiętają o nas tam, bo jest nas wiele, dwadzieścia milionów osób z polskiego pochodzenia dookoła świata, więc to oznacza, że no, pamiętacie o nas i to naprawdę jest dla mnie no, no, wielki zaszczyt i duża przyjemność. Mam nadzieję, że coś dobrego robię w mojej pracy i jak tłumaczę te sytuacje, co się dzieją w Polsce dla międzynarodowej telewizji, dla międzynarodowych widzów. To nie jest łatwe, to są skomplikowane sprawy, ale no mam nadzieję, że no coś to Uczę innych to, co się dzieje tutaj.